Hmm. No. Ej, to nie działa. Ej, co jest kurwa, działaj. Eee. O, działa. <laughs> O, kurwa, no dobra. Tak, kurwa. Że tak, teraz miniatura cała taka będzie. <laughs> No, co tam? Co tam? Szkopany. Szkopony, dobra, działa. Szkopony! Żyje ta szkopony? No, witaj to teraz misji. Na Twitchu i na YouTubie zostaw ta obserwację na Twitchu. Yy, na YouTubie zostaw ta, yy, jak to było? Subskrybujcie kanał, <laughs> suba, zostawcie łapkę w górę i tak dalej, dobra. Dobra, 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 napiszcie coś tam ciekawego. Fajnego, a! A teraz macie Van Helsinga, o, przed sobą. <laughs> To jest Van Helsing. <laughs> Taką giwerą, takie czymś. To? Fajna miniatura? Zajebista miniatura. Podoba mi się. Dobra. Hmm. Aha, zajebista miniatura. Podoba mi się. Van Helsing. Aha, dobra. Ha, ha, ha. Dobra, gra odpalaj. Zobaczmy, czy gra działa. <laughs> Ej, ej, ej. Aha. Dobra, działa chyba. Gra chyba działa. Żadnej więcej karetki nie jeżdżę, już karetką żadną. <laughs> Karetka się zbagowała. Fruwająca karetka. <laughs> Dobra, wywaliła. Wywaliła grę i komputer. <laughs> Dobra. Fruwająca karetka, nigdy więcej do karetki nie siadasz. A. Dobra, nie potrzebuję już tej grze. O.
Tu, tu, tu. Mm. Hmm? Okej, dobra. No, dobra. <laughs> Dobrze, tu się. Jeża. Jeża. Ho, ho. Ho. Ha, dobra. <laughs> Yeah. No. Już czytuję się w końcu. Dobra, ale sprawdzam, czy wszystko działa. <laughs> Tak, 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 gra nie zapisana, dobra, to. Bla, bla, bla. Dobra, jeszcze raz. Tu, tu, tu. Czyli będzie mniejsza kwota, dobra. <clears throat> Tam. Coś tam. Było trzynaście coś tysięcy <laughs> dolarów. Dobra, to się zbiera jeszcze te pieniądze. Nie, nie, dobra. Okej. Zbagowała się gra, okej. <laughs> Dobra, dobra. Teraz tego siadamy. Eee. Gdzie by tu pojechać? Dobra. Albo do tego Diasa. Dobra, spróbuj przez tę misję jakoś wykonać główną. Mam fabularną misję. Jedziemy do Diasa. <clears throat> Co było niego? Nie wiem. Corteza są te czołgi jakieś. <clears throat> Znaczy czołg jeden, nie jeden czołg, ten czołg. Czołg jeden. No dobra. Tu, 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 tu. Mhm. Tu, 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 tu. Mhm. Dobra.
Ta, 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 ta. O. Śmieszny samochód, spadaj. Śmieszny samochód. <clears throat>
Yo, pull over to the side.
No padaj już. O, znowu się gra zbaguje, bo coś znowu się rozpierniczy. No, do tego wejdziemy. O, tutaj sobie. Tu, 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 tu. Tu. Mhm. Mhm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Co? Nic nie ma. O. Żadnych pomp nie ma. Mhm. Jezus, te pompy. Ma te pompy? No. Nie ma. Żadnych pomp. No. No. Mhm. Dobra. Weź to sobie spać. <laughs> Jej. Mhm. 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 Mhm.
A friggin' wise guy.
No, dobra. Ojej, okej. O, ile kasy od razu popłynęło. O, ile forsy, mamonka popłynęła. Mamonkę trzeba zbierać.
That all you got?
No, za mało. Za mało tej mamonki. No. Dobrze, jeszcze jakaś mamonka. Co dalej, żyje?
Why ain't you moving?
Masz to. No, żyje dalej. To co, Maria cholerna żyje cały czas dalej. <laughs> To jest dobra. O. O, to jest jakaś apka strzela. Teraz pojedziesz już. Frajerze. O. Teraz dupko pojedziesz. Masz kapcia! Oho, teraz nic dupy nie ruszysz. Masz kapcia. Masz kapcia. Uciekł? Już dobra, uciekł. <laughs> O, można strzelać i nie gonią. Dobra. O, jednak nie. Goni.
Dobra, spadaj. Spadaj, spadaj, spodoba, spadaj. Spadaj, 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 spadaj. No. Znaczy, dobra, ja mówię tylko, że, że do tego gliny, że spadaj, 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 glino, spadaj. Spadaj, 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 glino, spadaj, spadaj, dobra. Dawaj teraz. A. Dobra.
А теперь смотри сюда, сынок. У меня проблема, и я полагаю, ты мог бы мне помочь. Я не строитель. Нет, я больше думал о твоих способностях диверсанта. Теперь вот это. Это запланированная стройка. А это? Это хозяйство, которое мы искали. Ты хочешь сказать, что этот новый офисный центр у нас на пути? Ты быстро соображаешь. Теперь я направляюсь за пределы города на минуту, и если у этого офисного центра будут стремительные и непреодолимые структурные проблемы, то я... Как мыслящий по-граждански человек, ты бы должен был вмешаться и спасти реконструкцию важной части города. Где бы мне взять побольше таких ребят, как ты?
Mhm. Hmm. Jasne to. E, te, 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 te. Hmm. Aha. No i co? Trzeba ich załatwić najpierw. Są te dupki? Nie ma ich? A, weź do tego cholernego samochodziku, to. No. A, pan się wsiadaj. Aha.
I'll dunk your effing donut.
No Jezu, pan się już kawuje, no. Mhm. Siema.
Stand by, dumbass.
A, kurde, zabawa, fa, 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 fa. Hmm. Aha. No dobra jest. Ta, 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 ta. Mhm. O. Tu, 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 tu.
Mhm. O, motorek. Jej, motorek. Tak, motorek. Mhm.
This is just plain stupid.
Mhm.
I study my own thing now. You going back home this summer?
Mhm. Eee, Dobra, już to. Jak to się gadać? Jak to się gadać? Mi się chce całe lata gadać. Gadać, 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 gadać. Gadać i gadać. Muszę przeczytać ten głos. Jest taki piękny ten głos. To tam palam to.
Yes, I graduated from Stafford.
Ja. I rakietnicy zestrzeliłem tych frajerów. <laughs> To frajerzy. <laughs> No i na koniec tego pięknego live'iczka. O, frajery nie żyją. Dobra. Teraz spieprzamy stąd. <laughs> To to był? To były ludzie Diasa właśnie, no. Kurde, to jest jego wielka chata. Ale jak tu wejść, trzeba przejść przez to.
I had it for you.
Tam jest.
One, two.
Tam jest takie to, jak to się nazywało. E, nie Luna Park, tylko... O. Jak to się nazywało? E, e, takie to ogrodowe, to gówno. Labirynt taki oglądowe, e, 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 no, znaczy no. Ojej, nie ma auta z samochodem.
Somebody calls him a sweaty dork.
Nie ma kierowcy. Znaczy. Dobra, trzeba jechać stąd.
I can't believe he just hit my car! I'll beat you for this.
Mhm.
Oj. Dobra, dobrze, dobra, starczy. Dobra, wyłączam, bo się komputer zatnie. <laughs> Więc dobra, to najwyżej. A jak się spodoba, to zasubskrybujecie kanał. Macie linki tam na tym Twitchku. Dobra. Naszego Van Helsinga, dobra, koniec, dobra.